Kwaśnika.
Mad Mangler, so running over a bunch of people is
Chyba ja muszę wystrzelić to coś.
No, musisz.
probably his hobby.
To weź mi tutaj, obróć się trochę.
Fine.
O, czekaj, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Work with me here, Angel.
O, czekaj. Okej.
Muszę się trzymać blisko pojazdu. Kurwa, Pawlak, tylko nie odjeżdżaj za daleko.
Time to clear the sidewalks.
Rozjeżdżaj wiarę.
Czemu?
No rozjeżdżaj, bo o to w tym chodzi.
A, no widzę.
Tylko nie oddalaj się za daleko.
Mam na czerwono ich zaznaczonych chyba.
Rozjeżdżaj, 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 tyle idzie.
Kurna mać. A no nic mi się nie zalicza.
A teraz?
Jest, okej.
Ile ci brakuje?
10.
A ile musisz mieć?
15. A, czekaj, bo tutaj mi stoją.
I na koniec...
Ustawili się ładnie.
<laughs>
O, jakąś tą kolumnę uszkodziłem. Jeszcze jeden.
Na koniec będziesz musiał jeszcze władować się w stację benzynową.
Time for an explosive finale.
Mhm. Oj, nie zauważyłem bandy.
I teraz gdzie?
Jedź za mną, ja powoli będę jechał, no.
No dobra, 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 jedź, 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 jedź.
A tu jest stacja benzynowa, okej.
No właduj się w nią, właduj, właduj, właduj. O.
I should have laid off the juice.
Dobra.
Who's next?
Teraz kolejnego.
Udaj się do przystani.
No wonder there are no seals around here.
Dobra, już lecę.
To wygląda jak maszyna do szycia, a nie jak jakiś nadajnik.
Breaking news!
<laughs>
Minutes ago, Mad Mangler Merle Roberts, a luchador slated to compete in the upcoming Motor Brawl 31, ran over several pedestrians in
Akrobacje lotnicze dostałem, ale nie... O, jest, jest,
Świetnie.
what witnesses say was a rage-induced vehicular massacre.
jest.
His body is being pulled out of the fiery wreckage as his career ended at a dead end.
O Jezu, ale tu latania.
This is with a breaking news report.
A, teraz będziesz musiał przejąć kontrolę nad motorówką i na plażę się wpierdolić.
Fajnie.
O, pamiętam tą misję akurat. Bardzo fajna.
This thing's pretty fun, Kinzie.
Ciekawe, jak twoja postać będzie ubrana.
Really need to get laid.
Bo moja to już wiem jak, mniej więcej.
Wow.
Aha. Kurde. I znowu będę robił z siebie debila w świętym rowie.
Tak. Tylko w świętym?
O, no w sumie w każdej serii.
<laughs> Okej, jesteśmy prawie na miejscu.
Obracaj się trochę tak w stronę tego, tak bokiem w stronę tego znacznika.
Tak, jak teraz?
O, dobra. Ja już sobie przybliżę. Motorówki tutaj nie widzę. A, dobra, jedną, którąś, tak?
No.
Okej.
I teraz gdzie? Aha. Pawlak, poczekaj, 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 poczekaj.
Sygnał tracę, no szybciej.
No lecę, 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 lecę. Czekaj, obniżę trochę lot. Dobra, wbijaj się.
No to idealne do kopa jest.
<laughs> No. Pięknie.
Boats. Dangerous things.
Helikopter. A teraz latać będę musiał.
Mhm.
How do you know all this shit?
Oj, to może być...
Ciężkie?
No.
More breaking news. Blood has chummed the water of Steelport as two boats lost control within minutes of each other, resulting in the deaths of the drivers, other boaters,
Tylko teraz nie pamiętam, co trzeba zrobić. Chyba trzeba się rozbić.
I będzie napisane tam.
and partygoers on a nearby pier.
Spokojnie.
Is this a boating stunt gone horribly wrong, or is Death smoothing out a wrinkle in his design?
Już się obracam, już się obracam.
Dobra, jeszcze go nie widzę.
This is Jane Valderrama with a breaking news report.
Gdzie on jest? A, tam. O kurde, obróć się.
Już, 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 już. Masz?
Dobra, jestem.
Dobra, i co teraz?
Zderz się z helikopterem.
Ale to nie jest naszym, nie jest naszym. O, stamtąd.
Wiem.
Czekaj, już lecę, już lecę za tobą. Leci, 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 leci.
A ten obraz niewyraźny, kurde.
No lekko mi przeskakujesz, widzę.
Did he just jump out?
O! Ty gnoju.
Don't lose him.
Spacją się opuszczasz czy kontrolem?
Kontrolem.
Dobra. O Jezu, kochany, gdzie on jest?
No szybciej, Pawlak, szybciej, szybciej, szybciej.
Już go gonię.
O, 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 pięknie, pięknie, prawie było.
Jest, jest, pięknie.
Super, załatwione. Gdzie teraz?
I co jeszcze?
That's done.
Udaj się na lotnisko.
Any more?
Okej.
Okej, najgorszy niby.
What's the problem?
Uuu, będą jaja.
He's half right. Time to take over a tank. I think Stag's about to cause an accident.
Teraz czołgiem.
No chyba tak. Tylko uważaj, bo Stag ma RPG i mogą ten czołg raz dwa rozwalić. Może być ciężko.
This just in.
No ale mam nadzieję, że punkty kontrolne jakieś są tutaj, bo zdenerwują mnie tylko.
Bootlegger recall of Ought 7 as yet another mechanical failure resulted in a
Już nawracam, już nawracam.
Okej.
fatal mid-air helicopter crash.
Dobra, widzę jakiś tam.
Citizens of Steelport, a word of advice.
Co ja mam zrobić?
Pull over now.
No nie wiem, szukaj znacznika.
This is Jane Valderrama with a breaking Report.
A, mam go zabić.
Mhm.
Świetnie, jeszcze raz muszę.
No już, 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 już. Bierz.
Dobra, mam.
A żeś daleko wziął ten kurwa czołg.
On ucieka ode mnie, gnój jeden.
HP ci spierdala.
Jasna dupa.
No bierz, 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 bierz.
Gdzie ten najbliższy jest tu? On od groma daleko ode mnie.
No, trzeba się spieszyć. Dobra, wyjechał. Wal w niego.
Damn, I'm good.
Wal. O, pięknie.
Udało się?
No. Chyba tak.
No mam taką nadzieję, nie?
Mhm. No, loading.
Czyżby nowy rozdział?
O. Nie wiem.
Ladies and gentlemen,
Bo przeważnie przed rozdziałami te scenki są.
has graced us with their presence.
You want to fight the best? You fight me.
<laughs>
The best is being slain by
Swaja Boga pająka.
Ta.
Iron God in a Tijuana scaffold match. The best is defending the world
13 razy jednej nocy chcesz obronić tytuł mistrza świata, Jezu.
in one night. It's winning a last man standing match with two broken legs!
Nie zasapisz się?
Trust me, little Icarus, you're flying too close to the sun.
<laughs>
Oh my God, quit being a bitch and put your mask up.
O, czyżby będziemy się z Killbane'em bić?
You are broken by the walking apocalypse.
No.
I will gladly oblige you.
Okej. Oczekiwanie na Jakub Mark 90.
No, napierdalasz Venter. Dobra, teraz od kogo misję tu wziąć? Na pewno od Kinsey sobie odpuścimy na razie. Pociągniemy wątek z Keenbane'em. Wstecz, misję.
O, czekaj sobie.
Poczekaj, bo mam telefon. ZW.
No. Nie?
No. Dobra, teraz tak. No nie to.
Dobra, ja sobie trochę tych kupiłem.
Od Angela misja.
Dobrze, dobrze, nie ma problemu. No.
Akurat jesteśmy na miejscu, to nie jest źle. A, musimy teraz maskę dla Angela zdobyć.
So why are we here?
Losing his mask is the ultimate shame a luchador can feel. Can't steal it back. I need to earn it.
All right, how do we do that?
We hurt a lot of people.
<laughs> Angel jest zajebisty.
No i tam tylko skrzywdzimy.
Ta. Rozpierdolimy całe kasyno w drobny mak.
Oj tam.
So what's the plan here?
We tear this place apart until someone who knows
Czym by to... O, może zacznijmy od RPG.
A!
What do you say, boss? Don't fuck with the Saints.
Pawlak, oszczędzaj sobie RPG, ja mam nieograniczoną amunicję.
I love action.
Dobrze, ja tutaj bawię się, nie? Kurde!
A, ja sam pocisłem. Moje kurwa granaty.
No właśnie zauważyłem.
O, to jest właśnie dobra ta broń. U nich. To tam każdy specjalista i od nich ma. Zaraz sobie zdobędę tą jedną broń.
A, życie już prawie full mam.
Dobra, bierzemy sobie ten granatnik. Bo jest epicki.
Gdzie są automaty? A ty, no i co ty tu robisz? Ale te automaty fajnie, jeden po drugim jak domino idą.
Okej, idziemy po kierownika.
There!
Gdzie on się skrył?
Let's have a little chat then.
Biegnie tutaj. Dobra, ja go już przesłuchuję.
O, na pysk.
What are you doing in my casino?
Where is Killbane keeping my mask?
Okay, it's gotta be behind the telecages.
<laughs> O, ale fail!
If you knew we kept your mask, why didn't you look for it earlier?
Mogę go zastrzelić?
Broke my spirit. I didn't think I was worthy enough to get it.
Nie, idziemy po maskę.
What changed?
To lipa.
Meeting the Saints.
Dobra, i tu jest skarbiec. Dobra.
Here it is.
This isn't a knockoff, right?
And it's the real thing?
I know every curve,
Ach, jaka pyszna ta kola z Biedronki.
every mark on this mask.
Nie reklamuj produktu, ja ciebie proszę.
Put that thing on and let's go.
Put it on and let's get out of here.
Nie reklamuję, tylko wyrażam swoją opinię.
Is reborn!
Tak.
O.
Okej, dobra.
Time we get our asses out of here.
Wychodzimy stąd.
Not
Jeszcze musimy...
Posągi.
it's time to send
No, posągi,
Teraz.
Killbane a message.
posągi, posągi.
Start with those statues.
Fine. Let's tear this place up.
Uważaj, uważaj, uważaj!
O kurde.
It's no way to fight a lady.
W łeb celowałem i tego. Granatów nie widziałem.
Bo ja je wystrzeliłem. Dobra i...
Gdzie jest mój fantastyczny...
Idź na prawo, ja idę na lewo.
A, dobra. Że na Legureta.
Shoot it!
Ta, że na górę.
O ja pierdzielę.
You're learning good.
Cheap crap shit.
A, to te posągi.
Mhm, z Kimblinem.
Think you'll get the message.
Szybciej to będzie.
Ej, ja rozwaliłem już trzy, a to ani jednego.
No wiem, bo ja tutaj broni szukam odpowiedniej. Nie widzę posągów.
O, ammo się skończyło.
His place already looks better. How many does he need?
Na dole jeszcze jeden.
Dobra, idę. Dobra, ja już go rozwalę. Tylko będę potrzebował zaraz po twojej pomocy.
I wants to look at these anyway.
Widzisz, jak idealnie wpadłem?
No właśnie. Ta. Uważaj, bo jest... No właśnie. Dobra, ale ja żyję.
Sure beats dancing.
Oż mordę.
Spamuję gnoja. Pawlak, radziłbym ci gdzieś spieprzyć w bezpieczne miejsce, bo ja zaraz tutaj padnę.
Właśnie uciekam. Oj, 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 oj.
Ja mam 0 HP i kinie.
O, witam.
No. <laughs> A, granat!
That wasn't much of a challenge.
Ojej. Pory powiedziałeś.
Dobra, tego specjalistę spróbuję rozwalić.
Gdzie on jest w ogóle? A, tutaj stoi. Masz raz. Masz dwa. Tam jeszcze drugi gdzieś.
Kurwa, palę się. Dobra, lecimy rzeźnie.
Tym, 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 tym. A dużo ich tu będzie, kurczę. Szkoda, że nie mam kałacha swojego, to bym mógł w miarę szybko ich ogarniać.
Oni są jeszcze u góry, Pawlak.
Idę właśnie.
Dobra, idziesz tam?
No jestem.
Couldn't last any longer than that.
No, ładuj.
No, łatwo powiedzieć.
Tempa pała. Ja mówię o tym, żeby przeładował broń.
Pawlak, oni idą do ciebie.
Na dole są.
Ale oni idą do ciebie.
Aha. Ja ich przechytrzyłem. Gdzie on jest?
You're warning good.
Co mu się stało?
Dobra, bierzemy. Wyleciał w powietrze. Czekaj, dobra, ja pójdę po tamtą dwójkę.
I tak biegnę. A oni tu na dole są też.
Pal się.
O, czekaj chwilę.
Co znowu? Okej.
Some people just can't fight.
O, sorry, sorry, sorry.
No i ty... No. No.
No.
O, achievement.
No. Dobra, kolejna misja.
Ta.
Od Angela. Mordownia, nie wiem, 31, czy jakoś tak.
O, już od... A, świetnie. Już mi się misje od niego podobają.
Aha. Teraz zobaczysz. Ja chcę zobaczyć, jak twoja postać będzie ubrana.
And now, it's time for the main event.
No to oglądajmy. Killbane.
Eddie.
I'll tell you, Zach, this psycho is a
Słuchaj, mnie to imię by nie przerażało, tylko ten koleś.
You know, when he came out of the womb, this guy literally choked out the doctor with his own umbilical cord. Is that fucking sick?
I'll be ringside. Keep Finish Killbane.
No, jaka zryta maska.
No u mnie to samo.
Good luck, man.
Czemu oni mają takie fajne, ja mam taką do dupy.
A,
Bobby.
Moja jak wygląda z tymi cyckami. <laughs>
And of course it is. After what their capo did to Stillwater, they're lucky
Lol.
Co, teraz będziemy walczyć z Killbane'em?
Ta, nie.
Nie?
Na razie Angel. Musimy go chraniać, zaraz będziemy walczyć z Killbane'em.
A, widziałem to. Już mi się kojarzy.
History is writing itself tonight, Zach. After his questionable loss to Killbane years ago, Angel dropped off the face of the earth.
<laughs> Jak to wygląda?
Murder brawl, this is shaping up to be the best.
Trochę niski ten Angel, ale...
No. Z deka. Pokaż, jak ty wyglądasz. Chodź ty, pokaż się.
<laughs>
<laughs> Nawet, nawet.
O, jakie sweetaśne, różowe
Dobra, rozwalaj ich.
The Butcher getting some help from the fans. This has just turned into a lumberjack match from hell.
Okej. Gdzie biegną?
Tylko nie wpuść ich na tego, na ring.
Wiem.
Well, you know, the fact tag team partners
<laughs> Rekin.
Masz rekina?
adds another layer to the whole
No.
Dzięki.
<laughs>
No, ja potrzebuję żywienia. Dzięki, żeś mi walnął.
expect. One wrong move can end the entire.
To było niechcący. Uważaj, bo oni tu na ring się pakują.
Wiem, no nic nie poradzę, no jest teraz za dużo.
Holy shit. Looks like the Luchadors might be distracting the ref.
Dobra.
So where were we, Zach?
Jakieś nieczyste zagrywki?
That's exactly the weakness that Killbane will be able to capitalize on to win.
Dobra. O, o. O.
Oh my God, no, Angel is out of the
Oj, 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 to chyba bolało.
Za co no robić?
Sick. He's getting kicked around like a sack full of dead puppies.
Wait, the Butcher of Stillwater is making his way towards Angel.
How much can one person be expected to? Oh my God!
A! <laughs> Epickie, nie?
Audience brought some paper bags, Bobby.
Dobra, pięknie.
It is raining blood.
No co?
Look how far that spray went.
Jakieś wątpliwości jeszcze tutaj?
Tak.
A fatal flaw in the Luchador's plan, Bobby. They didn't account for the murder brawl chainsaw.
O, to tylko rączką odpadła, no.
<laughs>
It was a desperate move for a desperate time, but it looks like the gamble has paid off.
Jak mi przykro. Ale mama będzie z ciebie dumna, bo walczyłeś w dobrym celu.
Now, this is what people came here to see.
Ta, broniłeś kogoś.
The Butcher of Stillwater on an unstoppable rampage.
Ojejku.
Killbane can't be happy to see this. It's got to be getting slick on that floor.
Hey, I got to get my grandma to get the mop. Oh, my goodness.
Jaka rzeźnia.
Look at the blood fly.
Jeszcze coś?
You gonna make it, Angel?
I think I broke my leg. Get in there and kick that bastard's ass. I can hold on these choppers.
Będziemy w dwóch kopać Andrzej tego?
Well, it looks like people are going to see the fight they paid for as the Butcher of Stillwater stands toe-to-toe with Killbane.
No się też tak zastanawiam. Nie można wskoczyć na ring.
Now, this is classic Saints tactics.
Ej, wyświetla mi się sprawdź stan Angela, ale nie mogę jego stanu sprawdzić tak naprawdę.
Use someone to weaken up the opponent and swoop on in for the kill.
No tak samo.
O, wejść na ring, dobra.
Love it. I already beat your champion.
A ja czemu nie mogę?
Hahaha, bo się spóźniłeś.
Before the walking apocalypse!
I'm not leaving here without your fucking mask.
When I'm
O, o.
A, bo ja mogę wejść.
done with you, you'll be begging for
Możesz wejść czy nie?
Mogę.
me to kill you!
This is it, folks. Two giants in the field of destruction
You know who you're fucking with?
O, będą jaja.
facing off for our entertainment. Does it get any better than this?
Jak to się walczyło z nim, muszę sobie przypomnieć.
No, it doesn't. Though only one of these two has the good sense to leave the violence in the ring. Let's all remember how the Stillwater Butcher got the name.
O, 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 dobra, jest rekin, dobra, ja wiem, o co chodzi już.
Our support goes out to the people of Stillwater for the deaths caused by the Saints.
Dobra, muszę go układać trochę mocniejszymi rzeczami.
You'd have to be naive to believe a giant like Killbane hasn't thrown in a few punches here and there outside the ropes, Bobby.
A ja tam będę obijał ryja dla tych.
Not like Killbane winds up.
A, spacja.
He dodged it.
Jaki unik.
Here comes the reversal.
A, pięknie.
Look at the brutality from the Butcher.
But this celebrity of the streets isn't making it easy
No, mogę cię dopingować.
Tak, możesz?
on Killbane.
No.
There seems to be something more going on than two
Dopinguj, dopinguj, dopinguj.
Nie mogę.
world-renowned titans wishing to settle who rules the mountaintop.
Bo muszę tutaj czyścić towarzystwo.
No matter who wins tonight, someone is going home with crushed dreams and internal bleeding. The crowd can't get enough of the carnage, and quite frankly, Zach, neither can I.
A, pięknie.
Oh, yeah.
A!
Time, fun time!
<laughs> Haha, jaki jaki doping.
No. <laughs>
<laughs> I na spacer.
Oh, my God! And Killbane goes sailing out of the ring.
<laughs>
Gdzie on jest? Zaraz go tutaj.
No dalej, no dalej, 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 dalej.
But wait, he's already heading back in.
Wskoczył.
No bo tutaj mi te gnojki wbiegały.
Looks like the Stillwater Butcher isn't getting a moment's rest tonight.
That's right, Zach. There are no
Ha.
Dobra.
free rides against the walking
Zmiana?
No, zmiana.
apocalypse.
Musisz wziąć krzesło.
O, co jest?
That foreign object is just begging to be used.
Dobra, jeszcze raz. Się zmienimy. <clears throat>
Czekaj, bo mnie tu...
No, dosłownie to jest stworzone do kołpa.
Właśnie odkryłem, że mój bohater jest bardziej leworęczny.
Tak?
No.
That weapon can change the tide of the match.
Tak jeszcze raz będę go okładać.
Jeszcze dwa zabójstwa bez broni.
And here comes the kill switch.
Another miss from Killbane.
The champion cannot be happy with that one, Zach.
A, pięknie. Nice, zaraz się zmienimy.
No 25 na 25 zabójstwa bez broni.
A.
Czemu nie mam achievementa? Co to ma być?
There you go, gross.
<laughs> Zobacz, co robię, zobacz, co robię.
There he goes.
Widzę właśnie.
Damn, I'm good.
O Jezu, a ile ich tu się wala.
Spacja. Ale dostał w ryło.
Unbelievable.
Dobra, a teraz chodź.
All's fair in love and murder.
Nie mogę wejść na ring.
No to go okładaj, bo wleciał z ringu.
Killbane's knocked out again.
Gdzie on jest?
Here come the Luchadors in response.
No wara ode mnie.
Murder Brawl is certainly giving the
Po drugiej stronie, po drugiej stronie, szybko, szybko.
No patrz, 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 patrz jaki...
fighters and blood gushing, bone gnashing
Dobra, chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Nie mogę!
entertainment tonight, Bobby.
My heart goes out for the cleanup crew on this one, Zach.
Dobra. Zmianka.
Gdzie on jest?
Give it up while you can still walk. You won't even realize how insignificant you are when I ground your bones to dust with the...
No, noga.
There he goes.
Unbelievable! Another reversal!
This is incredible.
Jeszcze jakieś wątpliwości?
The Killbane just can't connect with the kill switch.
Spacja, spacja, no bierz go, bierz go. I teraz musisz go do ringu zaprowadzić.
Do rogu.
No. Ale nie tego.
A tam, w tamtą stronę, w tamten róg.
Zaraz mnie na ring wpuścisz. <laughs>
No, no, no.
That's as brutal as it can get right there, Bobby.
Oj, chyba w rączkę coś się stało.
Oh, you better believe it.
Aha, to już jest koniec.
Wait! I'll give you the secret of the Apocalypse. Just leave me my mask!
Co robimy? Ściągamy maskę, czy zostawiamy?
Zdejmij maskę.